Co chciałeś pokazać?
Jak się wyjeżdża z bagna.
A, rozumiem.
Kurwa mać.
Coś chyba nie pójdzie.
Ja będę trzymał, ja będę trzymał.
Nie wyjedzie. Ja myślę, że trzeba światła zgasić. Więcej mocy będzie miał.
Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
A co wy tu robicie?
Co? My tego. Miał kurwa. To. To. Tego. Co? Tutaj? Co? Tutaj? Bana. Bagno. Co? Tutaj? Co? Tutaj? Bana. Bagno. Co? Tutaj? Co? Tutaj? Bana. Bagno. Co? Tutaj?
Witam wszystkich fanów.
Co? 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 Bagno. Bagno. Tutaj? Bana.
Będzie ostro!
Co? Co? Bagno. Bagno. Tak? Bana. Co? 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 Bagno. Bagno. Tutaj? Bana. Co? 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 Legie. Bana. Co? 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 Bagno. Bagno. Tutaj? Bana. Co? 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 Bagno. Bagno. Tak? Bana. Co? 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 Bagno. Bagno. Tutaj? Bana. Co? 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 Bagno. Bagno. Tak?
Mogę powiedzieć. Myśl, myślę, że jest bagno, tak dokładnie.
A słuchaj, czy ty nurkujesz tu w Sosinie?
Tak.
I co, jak, jak to wygląda to nurkowanie? Bo tu chyba jest dużo mułu.
No jest dużo mułu, ale ja nurkuję tak, żeby po prostu mieć siłę i jak normalny pływak, no nie?
Tutaj widzimy bagienko. Akcja przebiegła pomyślnie. Pick-up to jest najlepszy sprzęt. dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziesty rok. I widzimy tutaj nieszczęście. Zakopaliśmy czołga. Bez gumowców nie podchodź. Bez, bez klientów nie podchodź.